Mimo upływu lat myśli Janusza Korczaka nie tracą na aktualności. Nakładem wydawnictwa PWN ukazała się publikacja dr Agnieszki Zgrzywy "Recepty Starego Doktora. Wypisy z dzieł Janusza Korczaka". Autorkę poprosiliśmy o kilka słów komentarza.
Jesteśmy właśnie teraz na korytarzu w Collegium Polonicum na pierwszym piętrze. Tu już parę lat temu była wystawa Janusz Korczak, Dzieci i zabawki. Zrobiona wystawa przez naszych ówczesnych studentów obcokrajowców i na tej wystawie prezentowane były zabawki pracowników Collegium Polonicum, czyli te wszystkie piękne przedmioty, które były dla nich ważne w ich dzieciństwie. Było to wszystko bardzo ciekawe i tam można było już przeczytać pierwsze recepty, a nawet zabrać do domu takie kolorowe zwitki, takie papierki wylosowane i sobie przeczytać, co też stary doktor, co też Janusz Korczak specjalnie dla każdego ze zwiedzających przygotował. Autorka świetnej biografii Janusza Korczaka, Joanna Olczak-Ronikier, napisała o nim, że to jest autor pedagogicznych utworów, które nie straciły aktualności i powinny cieszyć się równą popularnością jak importowane modne poradniki. Powinny, ale się nie cieszą. I ja właśnie przy okazji moich studiów nad literaturą II wojny światowej zobaczyłam ilość tych dzieł Janusza Korczaka, tych pedagogicznych. Przeczytałam je i starałam się wypisać z nich to, co najcenniejsze. Te cytaty, które uważałam za ważne i za takie, które mogą się nam teraz jeszcze nadal przydać, ponieważ one są naprawdę aktualne. Mimo że zmienił się język, zmieniły się realia czasów, ale nie zmieniło się nasze pragnienie porozumienia z dzieckiem, które jest bardzo ważne. I teraz minęła właśnie 80. rocznica śmierci Janusza Korczaka. Chyba tak troszkę przeminęła po cichutku. My musimy o niej pamiętać. Korczak jest właściwie taką ikoną poświęcenia, ofiary, ale myślę, że powinniśmy pamiętać, że on nie tylko umarł wraz z dziećmi, on długo z tymi dziećmi żył. No i na podstawie jego przeróżnych doświadczeń i obserwacji stworzył swoje dzieła, z których my, no jeżeli już nie mamy czasu na to, żeby przeczytać wszystko, no to powinniśmy przeczytać, możemy przeczytać chociaż te co ciekawsze fragmenty wybrane przeze mnie. Zmuszanie dzieci, by spały, gdy im się spać nie chce, jest przestępstwem. Tablica, która głosi, kiedy ile godzin snu dziecku trzeba, jest absurdem. Ustalić ilość godzin dla danego dziecka łatwo, gdy kto ma zegar. Ile godzin śpi bez przebudzenia, by zbudzić się wyspane. Jesteś porywczy, mówię chłopcu. Dobrze. Bij, byle niezbyt mocno. Złość się, ale raz na dzień tylko. Jeśli chcecie, w tym jednym zdaniu streściłem całą metodę wychowawczą, którą się posługuję. Dedykowałam moją książkę zatem przyszłym rodzicom, którzy jeszcze nie mają pojęcia, że ich świat wywróci się zaraz do góry nogami, Rodzicom nie mającym jeszcze dość czasu, żeby czytać jakieś dzieła pedagogiczne, jakieś spójne traktaty. Rodzicom, którzy wpadli w zachwyt nad swoim dzieckiem i trwają w tej ekstazie, takiej zrozumiałej, ale trochę niebezpiecznej. Rodzicom, których boli każdy konflikt i mieliby czasem ochotę uciec z domu. Entuzjastom pedagogiki, ale również tym nauczycielom, którzy myślą, że kochają dzieci, ale coraz więcej krzyczą na swoich podopiecznych i nie wiedzą, dlaczego tak jest. Bardzo proszę, jak napisałam we wstępie, zalecam poddać się kojącej kuracji doświadczonego starego doktora.
To, o czym pisał Janusz Korczak, a czemu autorka publikacji poprzez trafny dobór wypisów dodała nowego blasku, udowadnia, że mimo zmian realiów, w jakich żyjemy, potrzeba doskonalenia siebie, nawet jeśli choć trochę jesteśmy odpowiedzialni za kształt życia drugiego człowieka, jest zdecydowanie ponadczasowa.